Ile kosztuje pomoc brokera finansowego przy pozyskaniu kredytu hipotecznego lub kredytu gotówkowego? Sporo osób zastanawia się, jak drogie są te usługi. Nad tym też zastanawiał się klient, z którym dziś się spotkałam. Wiele osób decyduje się na samodzielne składanie wniosków kredytowych, ponieważ uważają, że usługi pośrednika finansowego są drogie. Nic bardziej mylnego. Moje usługi są dla Państwa bezpłatne. Nie ponosicie Państwo żadnych kosztów w związku ze współpracą ze mną. Jak to się dzieje? Otrzymuję wynagrodzenie z banków. Oferty natomiast, które Państwu przedstawiam, są takie same lub lepsze od tych, które otrzymaliby Państwo w oddziale. Jak to jest możliwe? Otóż doradcy bankowi mają niestety narzucone na siebie plany sprzedażowe, przez co muszą proponować klientom dodatkowe produkty, płatne produkty, takie jak ubezpieczenia, karty kredytowe, limity w rachunku lub płatne rachunki rozliczeniowe. Ja natomiast nie mam żadnych planów. Moim celem jest to, by klient uzyskał możliwie najkorzystniejszą ofertę. Po to, by mógł mnie dalej polecać swoim przyjaciołom i swoim znajomym. Więc korzystając z moich usług, macie Państwo możliwość sprawdzenia wszystkich ofert bankowych na polskim rynku finansowym. Proces kredytowy jest maksymalnie uproszczony, ponieważ staram się rozwiązywać problemy, jakie mogą pojawić się podczas wnioskowania, negocjować z analitykami, sprawić, by maksymalnie zwiększyć szanse na otrzymanie decyzji pozytywnej. I wszystko to jest dla Państwa bezpłatne. Na co więc czekać? Zapraszam do kontaktu. Pozdrawiam dziś z Kielc i życzę Państwu samych pozytywnych decyzji finansowych. Do zobaczenia.